Dzień dobry, witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj omówimy sobie lekturę Syzyfowe prace. Stefan Żeromski w tej powieści przedstawił rusyfikację młodzieży polskiej w czasach zaborów. Ale zaczniemy od wprowadzenia oczywiście, czyli od rodzaju literackiego. Obejrzeliście już filmik o rodzajach literackich, więc tylko teraz tak nawiążę. Syzyfowe prace to lektura należąca do epiki. Świat przedstawiony tworzy czas i miejsce wydarzeń, czyli mamy dziewiętnasty wiek, owczary, gawronki najpierw, owczary, tak, potem kleryków. Postacie. Głównym bohaterem jest Marcin Borowicz, ale równie ważnymi postaciami są na przykład Andrzej Radek, Bernard Zygier, nauczyciel pan Majewski czy dyrektor Jeczmieniew. Główna problematyka to właśnie proces rusyfikacji młodzieży polskiej. Widzimy Marcinka w szkole w Owczarach, gdy polskie dziecko musi uczyć się alfabetu rosyjskiego i ma z tym ogromne problemy. No ale stara się, jest pracowitym chłopcem, powolutku stara się poznać alfabet, potem liczyć w języku rosyjskim i czytać. Profesor bardzo przykłada się do nauki i gdy przyjeżdża inspektor Jeczmieniew na kontrolę, kobiety ze wsi skarżą się na niego, że bardzo przykłada się i dzieci śpiewają pieśni tylko w języku rosyjskim.
Антошка, Антошка, пойдем копать картошку. Антошка, Антошка, пойдем копать картошку.
Kobiety naiwne nie wiedzą, że w ten sposób bardzo pomagają dyrektorowi szkoły. Marcinek po tym przygotowaniu w Owczarach dostaje się do gimnazjum w Klerykowie i tam właściwie to ulega już rusyfikacji. Gdyby nie, nie przyjazd Bernarda Zygiera, gdyby nie lekcja języka polskiego, na której wysłuchał wspaniałej recytacji Reduty Ordona.
Nam strzelać nie kazano, wstąpiłem na działo i spojrzałem na pole. Dwieście armat grzmiało, artylerii ruskiej ciągną się szeregi, prosto, długo, daleko jako morza brzegi.
Być może straciłby poczucie, że jest Polakiem. Nie rozumiał takich dziwnych metod pracy nauczycieli, którzy starali się pozyskać dzieci, zaprzyjaźnić z nimi, zapraszali do teatru uczniów, faworyzowali tych, którzy pięknie mówili w języku rosyjskim. No, w ten sposób działając na stracenie całkowicie tej, tego poczucia, że, że, że są Polakami. Dopiero Bernard Zygier sprawia, że w Marcinie budzi się patriotyzm. Kolejnym ważnym motywem jest chęć nauki dzieci. Tutaj postać Andrzeja Radka jest bardzo ważna. Gdy będziecie wykonywali mapę myśli z tej lektury, to bardzo proszę, żebyście zwrócili uwagę na Andrzeja Radka. Chłopcu przeszkadzano wręcz w nauce, nie zachęcano. Rodzice nie mobilizowali go do nauki. On sam chciał. On przyszedł boso do Klerykowa, bez żadnych środków. Dokuczano mu w szkole, nauczyciele mu dokuczali. On postanowił za wszelką cenę zdobyć wykształcenie. Kolejnym yy, ważnym motywem jest przyjaźń. Przyjaźń yy, między chłopcami, ale również pierwsze takie sympatie yy, młodzieńców z gimnazjum. Marcin yy, zachwyca się dziewczyną spotkaną w parku. Anna Stogowska to będzie ważna postać dla niego. Nie, no niemniej te, to uczucie nie ma szans na przetrwanie. W czasach rusyfikacji nie mogli być pewni niczego i niestety ojciec jest zmuszony do wyjazdu w głąb Rosji. Marcin po zakończeniu szkoły już nie spotyka się z Birutą. Dlaczego tytuł taki Syzyfowa praca? Co to jest w ogóle ta syzyfowa praca? Na pewno spotkaliście się z tym związkiem frazeologicznym. To jest taka niekończąca się praca, tak? Praca, która nie daje efektu. Ktoś coś robi i to nie przynosi efektu. Na szczęście syzyfową pracą okazała się praca rusyfikatorów. Polaków nie udało się wynarodowić. Stefan Żeromski pięknie pokazał postawę młodzieży polskiej, która potajemnie czytała ważne utwory patriotyczne, spotykała się i pomimo śledzenia, pomimo kontroli mieszkań, udawało im się czytać utwory zakazane, udawało im się no, pamiętać o tym, o kulturze polskiej, o języku polskim. To są te najważniejsze treści. Przesyłam Wam karty pracy. Będziemy oczywiście pisali rozprawkę po y, przeanalizowaniu jeszcze lektury. Y, Syzyfowe prace to jest y, powieść, którą można wykorzystać przy wielu tematach, zarówno przy tematach y, związanych z patriotyzmem Polaków, jak i z przyjaźnią, jak i postawą wobec na przykład rusyfikacji. Życzę Wam cierpliwości przy wykonywaniu tych ćwiczeń, które wysyłam, i bardzo proszę, żebyście wykonali dokładnie mapę myśli z tej lektury. Dziękuję za uwagę.